Cześć, jestem Natalia. Witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku Książkowy Alfabet. Książkowy Alfabet to taki odcinek, który już od dawna krąży na BookTubie. Ja w opisie tego filmu zostawię link do kanału dziewczyny, która wymyśliła w ogóle tę grę. Na pewno wiecie, o co chodzi, ale szybko Wam opowiem raz jeszcze. Chodzi o to, żeby na każdą literę alfabetu wybrać jakąś książkę, jedną albo więcej, która będzie właśnie poleceniem. Ja właśnie przygotowałam tutaj listę takich książek. To są wszystko książki, które ja bardzo lubię, więc być może już o nich tutaj na kanale wspominałam. Raczej nie będę się rozwodzić nad fabułami poszczególnych pozycji, będą to raczej takie krótkie polecajki, więc już nie przedłużając, zapraszam. Na literę A mam oczywiście klasyk, klasyk, który już się mógł mm, zbrzydnąć. E, osobom, które ciągle słyszą polecenia właśnie tej książki, ale cóż zrobić, i tak Wam ją tutaj polecę. Chodzi mi oczywiście o Anię z Zielonego Wzgórza Lucy Maud Montgomery. Ania z Zielonego Wzgórza to powieść, która jest bardzo mądra i bardzo pouczająca, a jednocześnie zupełnie nie jest moralizatorska, jest zabawna, ciepła, wzruszająca i ma wspaniałą główną bohaterkę, więc oczywiście polecam ją absolutnie każdemu. Druga książka na literę A, którą Wam chcę tutaj polecić, to książka, która jest dobra na odstresowanie się. Jest to pozycja może nie aż tak ambitna i jakaś wyjątkowa, ale która stanowi bardzo fajną rozrywkę, przynajmniej stanowiła taką dla mnie. Mowa tutaj o książce A Curse of Dark and Lonely. Jest to pozycja z fantastyki młodzieżowej, opowiada o... Jest to właściwie retelling Pięknej i Bestii i mam wrażenie, że lepiej sobie poradził z tym retellingiem niż na przykład Dwory Sary J. Maas, które były w porządku, ale jednak A Curse of Dark and Lonely jest ciekawszy, ma lepszą, ciekawszą właśnie główną bohaterkę, której z miłą chęcią możemy kibicować. Mamy tam bardzo ciekawy ten fantastyczny świat, więc jak najbardziej Wam polecam. Na literę B mam przede wszystkim dwie pozycje z literatury obyczajowej: Beach Read, wakacyjny romans i Bromance Klub Książki. Obie te pozycje są bardzo takie fajne na odstresowanie, a oprócz tego obie poruszają takie mm, poważniejsze tematy. W Beach Read mamy poruszony temat kryzysu twórczego i relacji z rodzicami, natomiast Bromance Klub Książki porusza temat kryzysu w małżeństwie i braku satysfakcji seksualnej właśnie w małżeństwie. Drugie moje polecenie, a właściwie trzecie, na literę B to Baśniobór. Pierwsze trzy tomy jak najbardziej polecam każdemu, nie tylko młodszym czytelnikom. Ja mam dwadzieścia sześć lat, a bawiłam się super, odczuwałam nawet przerażenie i ciarki na plecach miejscami. Baśniobór to książki, które są nawet, tak bym powiedziała, przeładowane akcją, tam się nie można nudzić, więc e, czyta się je bardzo szybko. Na literę B polecam również prequel Igrzysk Śmierci, czyli Balladę Ptaków i Węży. Jest to powieść bardzo pogłębiona psychologicznie, również dużo tam poświęca na politykę. Bardzo fajna powieść, która pokazuje, jakie czynniki determinują To, że w przyszłości ktoś staje się takim tyranem, osobą wyrachowaną, zimną, tak chłodno kalkulującą. Bardzo polecam. Na literę C mam dwie pozycje z literatury faktu. Pierwsza z nich to Człowiek w poszukiwaniu sensu Wiktora Frankla. Jest to książka napisana przez psychiatrę, który był w obozie koncentracyjnym. On tam przyglądał się stanowi psychicznemu swojemu oraz współwięźniów. Na podstawie swoich doświadczeń on stworzył teorię psychoterapeutyczną, logoterapię. Bardzo ciekawa powieść, naprawdę warto ją przeczytać. Oprócz tego druga pozycja na literę C, którą chcę polecić, to um, Kronika przeszłości, Czarnobylska modlitwa. Źle to powiedziałam. Czarnobylska modlitwa. Jest to książka, która opisuje mm, doświadczenie osób, które bezpośrednio ucierpiały w wyniku katastrofy czarnobylskiej. Również bardzo taka poszerzająca perspektywę na takie ludzkie doznania, na takie ludzkie dramaty. Na literę D mam zatrzęsienie pozycji. Na początku dwa klasyki. Dziwne losy Jane Eyre, Charlotte Bronte, czyli klasyk, który ma wspaniałą główną bohaterkę, która wyprzedza swoje czasy i taki nieoczywisty romans. Oprócz tego jeden z najlepszych romansów wszechczasów, jeden z najlepszych romansów, jakie ja miałam okazję w ogóle czytać, czyli Duma i Uprzedzenie Jane Austen. Kolejna książka to coś zupełnie innego, czyli Droga, powieść literatury postapokaliptycznej, przedstawiająca piękną relację pomiędzy ojcem a synem. Kolejna pozycja to powieść literatury pięknej, bardzo króciutka, ale która zawiera bardzo wiele takich um, prawd na temat różnych relacji, pokazuje bardzo tak głęboko różne takie absurdy w relacjach społecznych z rodziną przede wszystkim. Dorośli Marii Aubert. Bardzo polecam Wam tę książkę. Ma, można tam się wedrzeć po prostu do umysłu naszej głównej bohaterki. No i oprócz tego na literę D mam jeszcze dwie pozycje z literatury faktu. Dymy nad Birkenau Seweryny Szmaglewskiej, czyli najlepsza literatura obozowa, jaką miałam okazję czytać, choć nie pozbawiona wad. I jeszcze książka Dobry Wilk, tragedia w szwedzkim zoo, która opowiada właśnie o tym, jak pewna opiekunka została zagryziona przez wilki. Opiekunka, która była bardzo zżyta z tymi zwierzętami, ale ten reportaż to też o wiele więcej, on pokazuje taką szerszą perspektywę na w ogóle oswajanie drapieżników. Na literę E mam tylko jedną pozycję, ale za to bardzo fajną. Jest to Emma Jane Austen, czyli pozycja taka bardziej komediowa, której, gdzie główna bohaterka musi się skonfrontować z własnymi słabościami charakteru, z błędami, jakie popełniła, gdzie główna bohaterka bardzo się zmienia na kolejnych stronach powieści. Na literę F przede wszystkim Folwark zwierzęcy George'a Orwella, czyli klasyk, który obok roku osiemdziesiątego czwartego każdy powinien przeczytać. A oprócz tego mam dla Was książkę, która jest taką Książką, epopeją historyczno-obyczajową i mowa tutaj o Filarach Ziemi Kena Folletta. Ja wiem, że tej twórczości Kena Folletta wiele rzeczy się zarzuca, czy to chodzi o spójność taką historyczną, czy o schematyczność pewnych wydarzeń, ale ja lubię te książki. Filary Ziemi, mm, akcja Filarów Ziemi dzieje się tam przez kilkadziesiąt lat i um, toczy się wokół budowania katedry Kingsbridge. Więc jest bardzo ciekawie, jest mnóstwo postaci i ja na przykład miło spędzam czas przy twórczości Kena Folletta. Na literę G, G mam znowu dosyć dużo pozycji. Pierwsza to Gra o Tron, czyli pierwszy tom Lodu, Pieśni Lodu i Ognia George'a R R Martina. Gra o Tron to jest moja miłość i z nadzieją wciąż czekam na kolejny tom, czyli Wichry Zimy. Kolejna pozycja to książka z literatury młodzieżowej, fantastycznej, Gołąb i wąż. Jest to książka z mocnym wątkiem romantycznym, ponieważ mamy do czynienia z aranżowanym małżeństwem pomiędzy czarownicą a łowcą czarownic. Kolejna książka to zbiór opowiadań Yoko Oga-, Ogawy, Grobowa cisza, żałobny zgiełk. Bardzo mroczne i takie specyficzne są te opowiadania, naprawdę warto je poznać. No i ostatnia pozycja to książka z literatury pięknej, gdzie śpiewają raki. Jest to książka, która opowiada o głębokiej relacji człowieka z naturą. Mamy tam też wątek kryminalny, więc czyta się naprawdę świetnie. Na literę H mam znowu mnóstwo pozycji. Przede wszystkim oczywiście Harry Potter. No tutaj o Harry Potterze nie muszę nic opowiadać. Druga pozycja, którą chcę Wam polecić, to moja niedawna miłość, czyli Hrabia Monte Cristo Aleksandra Dumas. Jest to książka o zemście, o przemianie bohatera, ale przede wszystkim jest to książka o miłości. Kolejna książka to Hobbit Tolkiena, czyli wspaniała książka fantastyczna o przyjaźni. E, kolejna powieść to Hopeless Colleen Hoover, czyli książka, od której zaczęła się moja miłość i słabość do romansów bardzo dramatycznych, bo w Hopeless mamy naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo dramatu. No i ostatnia pozycja to książka z literatury faktu. Honor, opowieść o ojcu, który zabił własną córkę. Jest to książka, która okazuje taką brutalną, mm, brutalne prawo w Jordanii, które no nie chroni po prostu kobiet, wręcz przeciwnie. Na literę I przede wszystkim mój ulubiony kryminał Agaty Christie i nie było już nikogo. Druga pozycja, którą chcę Wam polecić, a właściwie pozycję, to Igrzyska Śmierci. Ja bardzo Igrzyska Śmierci lubię, uważam, że są um, wspaniałe, ja się zaczytywałam w nich w młodości. I ostatnia pozycja to pozycja z literatury faktu, którą czytałam w tym roku, Izbica, Izbica Rafała Hetmana to książka, która otworzyła mi oczy na wiele spraw. Na literę J mam tylko jedną pozycję z literatury faktu i jest to pozycja Jeżeli będę miał zły dzień, ktoś dzisiaj umrze. Jest to książka napisana przez szwedzkie, szwedzkiego lekarza, e, która przybliża dosyć dużo problemów, e, z którymi zmagają się lekarze, z którymi w ogóle zmaga się współczesna medycyna. Tam mamy dużo takich osobistych doświadczeń i dużo takich też Mm, dużo takiego zapatrywania na takie szersze sprawy, między innymi na misję na przykład w Afryce. Bardzo ciekawa pozycja. Na literę K mam również jedną pozycję, jest to thriller Kobieta w oknie. Thriller, który ujął mnie przede wszystkim pokazaniem głównej bohaterki, która zmaga się z agorafobią i oprócz tego cierpi na alkoholizm. Oprócz tego bardzo podobał mi się klimat tego thrillera, był taki w klimacie starych filmów Hollywood, bo tam ciągle te filmy stare się gdzieś tam przewijały. Więc myślę, że nawet jeżeli to zakończenie nie było tam aż tak satysfakcjonujące, to dla tego klimatu i dla tej głównej bohaterki warto tę książkę przeczytać. Na literę L Lolita Władimira Nabokowa. Jest to jedna z najlepszych powieści, jaką przeczytałam w tym roku. Oczywiście klasyk, który opowiada o pedofilii, napisany przepięknym językiem. Na literę M znowu mam zatrzęsienie pozycji. Przede wszystkim Mistrz i Małgorzata. Była to moja ulubiona lektura, do której zresztą cięż- często wracam. Kolejna pozycja to Małe Życie. Małe Życie, które jest niepozbawione wad, które opowiada o traumie i o konsekwencjach traumy. Maus, czyli powieść graficzna Moja ostatnia miłość, która opowiada o Holokauście i o jego konsekwencjach. No i kilka pozycji z takiej literatury psychologicznej. Przede wszystkim Moja mroczna Vanesso, czyli książka, która opowiada o przemocy seksualnej. Moja znikająca połowa to książka, która w taki nieoczywisty sposób opowiada o rasizmie. Moja najdroższa oraz Mur duchów, czyli dwie pozycje, które opowiadają o toksycznych, przemocowych relacjach rodzinnych. Na literę N mam dla Was klasyk, który opowiada o takiej brutalnej codzienności na froncie, czyli Na zachodzie bez zmian Remarque'a, oraz książkę obyczajową Nagie serca Colleen Hoover. Jest to książka, która opowiada o nierównych szansach na starcie, które popychają nas do często złych wyborów i złych decyzji. Na literę O przede wszystkim Ostatnie życzenie, czyli pierwszy tom cyklu wiedźmińskiego. Opowieści z Narnii, Lew Czarownica i Stara Szafa, czyli pierwszy tom Opowieści z Narnii. Jest to tom, do którego ja bardzo często wracam i który bardzo, bardzo lubię. Oprócz tego polecam Wam również Oskarżam Auschwitz, czyli zbiór wywiadów Mikołaja Grynberga, który przeprowadzał te wywiady z um, drugim pokoleniem osób, które ocalały z Holokaustu. No i ostatni fenomen książkowego świata, książkowej społeczności, czyli Ostatni dom na zapomnianej ulicy. Książka, która jest bardzo psychologiczna i bardzo zaskakująca i ciekawa. Na literę P przede wszystkim klasyk Przeminęło z wiatrem, który opowiada o Scarlett O'Harze, który opowiada o bardzo takim burzliwym związku i o wojnie secesyjnej. Kolejna książka to Pieśń o Achillesie, czyli pozycja z literatury pięknej, która przedstawia relację romantyczną pomiędzy Patroklosem a Achillesem. Perswazję, czyli jedna z moich ulubionych ostatnio powieści Jane Austen, która opowiada o bohaterce, która musi się skonfrontować ze swoimi wyborami z przeszłości, która musi zawalczyć o siebie i o swoją sprawczość, żeby właśnie zawalczyć o swoją lepszą przyszłość.
I ostatnia pozycja to książka z literatury faktu Pianie kogutów, płacz psów. To książka, która opisuje, reportaż, który opisuje sytuację osób chorych psychicznie w Kambodży. Na R kolejna książka Jane Austen, czyli rozważna i romantyczna książka o siostrach Dashwood, która bardziej niż na romansach skupia się na obyczajowości. Dalej na R mam Republikę Smoka, czyli uważam, że to jest najlepszy tom wojen makowych, który jest od początku do końca na najwyższym poziomie, bo Płonący Buk mi się podobał, najbardziej podobało mi się ostatnie sto stron, a pierwszy tom troszeczkę mnie zmęczył. No i przepięknie napisana Rdza Jakuba Małeckiego. Na literę S to przede wszystkim Szklany klosz Sylwii Plath, czyli bardzo taka autentyczna i szczera powieść o wpadaniu w chorobę psychiczną. Szklany klosz otwiera nam właśnie umysł osoby takiej chorej psychicznie i pozwala nam w taki naturalny sposób do niego zajrzeć. Oprócz tego dwie pozycje z literatury faktu, czyli Szramy, jak psychosystem rani nasze dzieci, czyli książka, którą każdy dorosły Polak powinien przeczytać. I oprócz tego polecam Wam również przeczytać Stulecie chirurgów. Jest to książka, która przedstawia um, narodziny i ewolucję medycyny, która rodziła się w wielkich bólach, szczególnie w bólach pacjentów. Na literę S mam Śmierć na Nilu, czyli jeden kolejny kryminał Agaty Christie, który czytałam w te wakacje i który czytało mi się bardzo dobrze, który bardzo mnie zrelaksował i to jest przede wszystkim jego funkcja, bo on nie jest znowu jakiś tam wybitny. I książkę z literatury faktu dwadzieścia siedem śmierci Tobiego Obeda, książka, która opowiada o mrocznej stronie Kanady, którą również polecam przeczytać każdemu. Na literę T to przede wszystkim Tipi i ja, czyli książka, która opowiada o bliźniaczkach syjamskich Tipi oraz Grace, napisana wierszem wolnym. Kolejna pozycja to książka z literatury faktu The Radium Girls, która opowiada o kobietach, które w wyniku um, malowania cyferblatów farbą luminescencyjną, która w składzie miała rad, w przyszłości będą odczuwały um, ogromne schorzenia, doświadczały ogromnych schorzeń fizycznych. Jest to bardzo taka wstrząsająca powieść, ale pole-, powieść, reportaż, ale bardzo Wam ją również polecam. I na literę T polecam Wam również jeden z najlepszych reportaży, jakie jeszcze czytałam w tym roku. Tu jest Twój dom, adopcja w Polsce. Na literę U miałam dosyć duże problemy, ponieważ nie znalazłam na li-, tą literę żadnych książek, które lubię bardzo, więc polecę Wam książki tutaj dwie, które lubię dwie, które lubię średnio. Przede wszystkim Utonęła Teresy Bauman. Uważam, że ta książka jest bardzo ciekawa i bardzo fajna, chociaż troszeczkę jej brakuje. Ta książka opowiada o takiej psychologicznej grze pomiędzy trzema osobami, dwoma siostrami i partnerem jednej z sióstr. Oprócz tego kolejna pozycja Colleen Hoover, już chyba trzecia w tym zestawieniu, Czyli Ugly Love. Jest to taka pozycja, która opowiada o, która ma więcej tego romansu w sobie, jest tam dosyć dużo tych scen erotycznych, opowiada o takim, o takiej relacji, która ma właśnie być tylko nakierowana na tą fizyczność, ale okazuje się, że oczywiście mamy tam do czynienia z burzliwą przeszłością bohaterów, jak to często w przypadku Colleen Hoover bywa. Na literę W mam znowu bardzo dużo pozycji, przede wszystkim Wichrowe Wzgórza, czyli klasyka literatury, która opowiada o toksycznej relacji, o zemście, o przewrotności losu i o nienawiści takiej pielęgnowanej w sobie przez lata. Kolejna pozycja to reportaż Johna Krakauera Wszystko za życie. Wspaniały reportaż, który opisuje historię Christophera McCandless, który postanowił pojechać na Alaskę i żyć zgodnie z naturą, który jest bardzo taki głęboki również i który opowiada o wielu, wielu różnych historiach i doświadczeniach. Na literę W nie mogłabym oczywiście nie polecić Wierzyliśmy jak nikt Rebeki Makkai, czyli książki, które również jest już tak popularna, że chyba nie muszę o niej nic wspominać. No i wyznaję Jaume Cabré, nigdy nie wiem, jak to się czyta, jest to jedna z powieści mojego życia, taka bardzo monumentalna powieść, która porusza tematy przyjaźni, lojalności, relacji rodzinnych, takiego doświadczania perfekcjonizmu oraz Holokaustu. Bardzo wspaniała, wielowątkowa powieść, która dzieje się w różnych okresach czasu, która porusza mnóstwo tematów i napisana jest przepięknym językiem. Na literę Z Zabierz mnie do domu, czyli zbiór opowiadań Marii Aubert, bardzo ciekawy, który za pomocą bardzo króciutkich opowiadań pokazuje różne problemy bohaterów i bardzo tak dogłębnie je pokazuje, co jest o tyle ciekawe, że używa bardzo niewiele środków, by to zrobić, bardzo mało ekspozycji. Tam mamy takie problemy jak na przykład relacje romantyczne, zdrada, bezdzietność, czy właśnie takie problemy z własnymi dziećmi, <laughs> czy problemy z perspektywy dzieci z dorosłymi, może tak. Bardzo ciekawa rzecz. Oprócz tego Zakłamane życie dorosłych Eleny Ferrante. Jest to taka książka, która we mnie dojrzewa, która początkowo aż tak mi się nie podobała, a po czasie coraz bardziej ją doceniam. Jest to książka właśnie o dojrzewaniu. Na literę Z, Z, Żeby umarło przede mną Jacka Hołuba, czyli reportaż opowiadający o sytuacji rodziców dzieci niepełnosprawnych w Polsce. Zresztą wszystkie książki Jacka Hołuba tutaj polecam, chociaż nie wiem, czemu nie wymieniłam ich wszystkich, to znaczy wszystkie trzy, które do tej pory przeczytałam. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy jest ich więcej. No i książka Życie Sus, książka przedziwna, książka, która nie do końca nawet wiem, czy mi się podobała, ale która zasługuje na uwagę, która opowiada również o dziewczynie, która jest zaburzona, e, która ma bardzo toksyczne relacje rodzinne i ta książka jest, no, zasługuje na uwagę, bo jest bardzo niepokojąca i dzieją się tam naprawdę takie dziwaczne rzeczy.
To wszystkie moje polecenia. Proszę w komentarzu napiszcie mi polecenie książki na pierwszą literę waszego imienia. Ja chętnie te komentarze przeczytam i pewnie odpiszę na nie gdzieś tak do tygodnia, bo to jest moja mm, przeciętna długość odpisywania na komentarze. Dziękuję Wam za to, że oglądaliście ten odcinek. No i cześć!